Wydarzenia kulturalne komentować będą ksiądz Andrzej Przekaziński, Bożena Janicka, Janusz Józefowicz.
W Muzeum Archidiecezji Warszawskiej wystawa poświęcona twórczości Huberta Hilschera. Był twórcą plakatów i opracowań graficznych książek, albumów o sztuce i czasopism. Był jednym z założycieli dwumiesięcznika Projekt, a także jednym ze współorganizatorów pierwszego Biennale Plakatu. Jednak sławę przyniosły mu plakaty cyrkowe, niezwykle bogate kolorystycznie, z zielonymi gepardami, fioletowymi końmi i lwami, które udawały akrobatów.
To, co robił, świadczyło nie tylko o talencie i skrystalizowanej indywidualności. Także o tym, że nawet w czasie marnym, w którym przyszło mu żyć i tworzyć, w ciągłej walce z ograniczeniami zewnętrznymi i wewnętrznymi, ideologicznymi czy rynkowymi i technicznymi, można zachować godność i niezależność. Wiesława Wierzchowska, krytyk sztuki. Ze wstępu do katalogu wystawy.
Hubert zatoczył w swoim życiu pewien krąg. Mianowicie urodził się w tej dzielnicy, w której znajduje się muzeum, na Powiślu, na ulicy Solec. W tutejszym kościele został ochrzczony. I kiedy 20 lat temu rozpoczynaliśmy współpracę w naszym muzeum, to powiedział, to bardzo się z niej cieszył, bo mówi, że wrócił do kościoła, z którego wyszedł. I dla mnie praca z Hubertem to wielka przyjemność. Był zawsze bardzo punktualny. Projektował, powiedziałbym, dość klasycznie. Zawsze uwzględniając charakter projektu, dostosowywał go do konkretnej sytuacji, konkretnego wydawnictwa czy konkretnej wystawy, jak w przypadku naszym bywało. Ale zawsze zwracał uwagę na to, aby jego projekt nie przeszkadzał czytelnikowi, żeby nie on był tym, który rzuca się w oczy, kiedy się książkę ogląda. Chodziło mu zawsze o pokazanie w piękny sposób tego, co powierzone mu zostało do pokazania. Wystawę kończy książka, która poświęcona jest współczesnej grafice światowej. Tam znalazło się także nazwisko Huberta. Po prostu odszedł jeden z kilku grafików polskich, który niewątpliwie znajdował się w czołówce projektantów już nie polskich, światowych. Cóż, można być tylko szczęśliwym, że pracowało się z takim człowiekiem. Mówi się o ludziach, że są niezastąpieni. Tak, tylko nie w sztuce. Zawsze po odejściu artysty pozostaje jakaś pustka. I tak sobie myślę, że właśnie pokazując projekty Huberta, pokazując jego pracę, teraz dopiero Hubert zaczyna naprawdę żyć.
Do zakochania jeden krok, śpiewał przed laty Andrzej Dąbrowski. W filmie Piotra Wereśniaka zakochali się w sobie Zosia i Mateusz, czyli Magda Cielecka i Bartosz Opania. Zakochani to komedia romantyczna po polsku, w której grają również m.in. Beata Tyszkiewicz, Katarzyna Figura, Olaf Lubaszenko i Cezary Pazura, a nastrojową balladę śpiewa Natalia Kukulska.
Cześć.
Cześć.
Fajnie pachniesz.
<laughs> Dzięki, ty też.
Przyszłaś na wystawę?
Nie, pomyślałam, że można tu coś ukraść.
Mateusz.
Zosia, miło mi.
Żartujesz?
Nie, naprawdę mi miło.
Nie, żartuję, że masz na imię Zosia.
Nie, to taka ksywa. W dowodzie mam Zofia.
Czujesz dotyk słodkich ust, czujesz ciepło dobrych Rąk. Tak spokojny oddech twój.
I co, spodobam się Alfredowi Bobickiemu? Masz rację, trochę przesadziłam.
O żeż ty w mordę kopany jedyny. Szczepan. Jestem Szczepan Zadymek, witam panią w mojej skromnej lampce. Mati.
I otóż Piotr Wereśniak zrobił film, który można przeczytać o tym na plakatach, chce być komedią romantyczną. I od razu chce być. Chyba tylko chce być i tylko na plakatach. Ale właściwie trudno się temu dziwić, bo tutaj wchodzą jak gdyby dwie sprawy. Po pierwsze, to jest dobry chwyt reklamowy, to jest dobre hasło, komedia romantyczna. Ale przecież Piotr Wereśniak, który zrobił Kilera i którego interesuje, należy sądzić, jakaś inna rzeczywistość, taka ciekawsza, bardziej dotykalna, użył tego hasła chyba tylko po to właśnie, żeby je umieścić na plakatach. Bo najmocniejszą stroną tego filmu jest coś, co można by nazwać jego tłem społecznym. I w tym widziałabym Wereśniaka z Kilera właśnie. Bo to jest właściwie taka historia na pograniczu jakby sensacji. Otóż przed Wereśniakiem inny młody reżyser zrobił film pod tytułem Młode Wilki i w tym filmie właściwie odkrył, nazwał może raczej pewną formację chłopców w tamtym przypadku, to znaczy młodzieńców, którzy dorywają się do wielkich pieniędzy, no w drodze przestępstwa, tam kończy się to źle. Natomiast Wereśniak dokonał następnego odkrycia, bardzo ciekawego i szkoda, że od niego uciekł. Mianowicie tamten odkrył młode wilki, a Wereśniak odkrył młode harpie. Otóż młode harpie są to dziewczyny, piękne dziewczyny, które zbijają pieniążki na tak zwanych jeleniach, czyli mężczyznach, których łatwo, jakby tu powiedzieć, naciągnąć na pieniądze. I to jest bardzo ciekawa część tego filmu. Ale to jest tylko tło, bo Wereśniak, chcąc być oglądany, uznał, że trzeba do tego dodać jakąś historię miłosną, rzeczonych zakochanych, no i tutaj niestety, niestety jest niedobrze.
Bo główna bohaterka tego filmu, która zarabia pieniądze oszukując mężczyzn, do tego chłopiec, w którym się zakochała, on w niej, robi dokładnie to samo w przypadku bogatych dam. A więc kiedy taka para zakocha się w sobie, to co robi? To, co robiła dotychczas, to znaczy oszukuje się przez cały czas. I jeżeli młodzi ludzie oszukują się konsekwentnie, aż do momentu stanięcia przed ołtarzem, to oczywiście nie za bardzo wierzymy w tę ich miłość. Bo komedia romantyczna naprawdę to jest taki film, w którym ktoś zakochał się jakby za nas, w naszym imieniu. I my za jego pośrednictwem też przeżywamy wspaniałą miłość. No ale jakże się zidentyfikować z panienką, która oszukuje, z młodzieńcem, który oszukuje? No nic z tego nie wyjdzie, po prostu my ich nie lubimy. I koniec końców mówimy sobie, kochają się, nie kochają się, Bóg z nimi, co nas to obchodzi.
Teatr Muzyczny Roma wystawił Piotrusia Pana na podstawie powieści Jamesa Barriego. Libretto napisał Jeremi Przybora, muzykę Janusz Stokłosa, a reżyserii i choreografii podjął się Janusz Józefowicz. W roli pani Darlington Edyta Geppert, a w podwójnej roli pana Darlington i kapitana Haka Wiktor Zborowski. Piotruś Pan to taki chłopiec, który nigdy nie chciał dorosnąć.
A on co chwila twarz się wychyla, pora jeszcze spać.
Godność nie pozwalać wielka wódz spaść na twarz. Wojownicy, rozkraczony lew, obosieczny tasak i inna paść na twarz!
Wielki honor od Pikaniny dla Piotruś Pan! Pikaniny! Pikać pikami Piotruś Pan!
Proszę Państwa, no więc lat temu 7 zobaczyłem Piotrusia Pana, nie pamiętam, czy to był Londyn, czy Nowy Jork, w każdym razie anglojęzyczną wersję, która mi się nie podobała. Przede wszystkim dlatego, że rolę Piotrusia grała 30-letnia kobieta, jakaś eksmistrzyni sportu. I nie podobała mi się po prostu ta inscenizacja, pomyślałem, że można byłoby to zrobić inaczej, po swojemu. No i 7 lat później jakoś szczęśliwie udało się to. No zamiar był trochę inny, chciałem to robić na scenie Teatru Wielkiego, Wielkiego, która daje wspaniałe możliwości inscenizacyjne. Niestety no, nie udało się, no i po różnych perturbacjach znaleźliśmy tutaj miejsce w Teatrze Roma, który nas przyjął no i dzięki dyrektorowi tego teatru ten spektakl powstał. Ja mam nadzieję, proszę Państwa, tak, że tak jak na przykład w Londynie West End żyje z teatru musicalowego, że być może kiedyś się będzie do Warszawy przyjeżdżało na przedstawienia muzyczne. Bardzo bym chciał, żeby tak było i myślę, że Piotruś Pan jest krokiem jakimś w tym kierunku.